Siedem najważniejszych elementów, o których powinieneś pamiętać, otwierając działalność gospodarczą. Po pierwsze, wybierz nazwę firmy, kody PKD, miejsce siedziby swojej firmy i koniecznie zadbaj o tytuł prawny do lokalu, jeżeli jest to miejsce, które od kogoś wynajmujesz. Po drugie, otwórz rachunek firmowy i pamiętaj o tym, że powinien on znaleźć się na białej liście. Po trzecie, zweryfikuj, czy masz możliwość lub czy chcesz skorzystać ze zwolnienia z podatku VAT. Jeśli nie, dokonaj odpowiedniego zgłoszenia. Po czwarte, sprawdź, czy masz możliwość skorzystania ze zwolnienia z kasy fiskalnej. Jeśli nie, dokonaj jej zakupu. Po piąte, zweryfikuj, do jakich składek ZUS będziesz podlegał, czy masz możliwość skorzystania z preferencji i dokonaj odpowiedniego zgłoszenia. Po szóste, wybierz księgową, która zaopiekuje się Twoimi podatkami. I wreszcie po siódme, nie unikaj porad i pomocy specjalistów i profesjonalistów, ponieważ mogą stać się one naprawdę bardzo pomocne w prowadzeniu